Nagrywarka Panasonic D V D D M R E pięćdziesiąt pięć, obsługująca zapis na płytach D V D R, D V D RAM. Z przodu przycisk do włączenia, wyłączenia, wejście audio wideo trzy, S-Video i Cinch, wyświetlacz, napęd, przycisk do zmiany kanałów, przewijania, stop, pauza, start, nagrywanie oraz przycisk do wysuwania i zasuwania tacki na płyty D V D. Jako jedyny jest, y, ten przycisk, którego tutaj na panelu przednim, którego nie ma na pilocie. W przy-, przycisku nagrywania jest także dioda od pilota. Pilot u góry, włączanie nagrywarki, obsługa do telewizora firmy Panasonic, klawiatura numeryczna, zmiana kanałów, przewijanie, start, stop, przyciski od menu, zmiana statusu nagrywania w funkcji L P, S P, E P, nagrywanie, zmiana ścieżki dźwiękowych. Na tylnej obudowie znajduje się wejście zasilania, wentylator, cyfrowe wyjście dźwięku. Na dole są to wejścia Cinch i S-Video jako au-, na porcie audio wideo cztery, służące na przykład do podpięcia D V D, magnetowidu, dekodera i innych urządzeń, które mają, można podłączyć poprzez Cinch lub S-Video. U góry jest wyjście Cinch i S-Video do podłączenia na przykład z telewizorem. U góry jest wejście i wyjście na telewizor. Wyjście służące do oglądania z, y, materiału z nagrywarki, a wejście służące do nagrywania na audio wideo jeden, y, tego, co obecnie się nagry-, ogląda na telewizorze, ale działa to tylko w przypadku, gdy, gdy telewizor obsługuje telewizję analogową. I au-, Euro złącze na audio wideo dwa, które służy do nagrywania na przykład z magnetowidu i dekodera innych urządzeń. Można tutaj na przykład zgrywać kasety V H S na tą nagrywarkę. Wyjście kompozyt i wejście, wyjście antenowe do telewizji analogowej. Nie ma tutaj modulatora, yy, które pozwoli zaprogramować nagrywarkę na, jako kanał analogowy na telewizorze. Nagrywarka obsługuje zapis na płytach D V D R i D V D RAM. Nie obsługuje płyt D V D R W i płyt plus R plus R W.
Żeby zgrać na przykład materiał z kaset V H S, wystarczy podłączyć magnetowid poprzez eurozłącze lub złącze cinch do nagrywarki, yy, włączyć, uruchomić odtwarzanie na magnetowidzie V H S oraz uruchomić nagrywanie na nagrywarce D V D na płytę i czas takiego przegrywania trwa tyle, ile, ile chcemy zgrać materiału, czyli jeżeli kaseta ma trzy godziny, to, mu, to czas zgrywania zajmie trzy godziny na płytę. Po włożeniu płyty następuje jej odczyt. I teraz za przyciskiem na pilocie Rec Mode możemy zmienić format nagrywania płyty S P, L P, S P, E P i X P. Płyta standardowo dwugodzinna jest w standardzie S P. W standardzie L P ma cztery godziny, w standardzie E P ma osiem godzin i w standardzie X P godzinę. W przypadku telewizji analogowej, zmieniając przyciskami, możemy nagrywać z danego kanału na nagrywarce, które są zaprogramowane kanały. Akurat nie mam dostępu do analogowej telewizji jeszcze z oferty multimedia, więc można spróbować nagrywać. Po przyciśnięciu przycisku R E C włącza się nagrywanie i ten materiał można nagrywać. Po zatrzymaniu wyskakuje komunikat o zakończeniu nagrywania. Jeżeli chcemy nagrywać na przykład z kasety V H S lub z dekodera, wybieramy odpowiedni kanał, żeby nagrywać. W przypadku Eurozłącza jest to audio wideo dwa i teraz możemy nagrywać na przykład z kasety V H S lub z dekodera. W tym wypadku nagrywam z dekodera od multimediów. Teraz można zmieniać na przykład kanały i dekoder, nagrywarka będzie nam to nagrywała to, co teraz akurat nie bezpośrednio leci, ale nie będzie to jakości H D, a jedynie będzie to jakość zwykła S D, bo płyta nagrywa tylko w takiej jakości, płyty D V D.
Żeby obejrzeć materiał, wchodzimy przyciskiem Direct Navigator i pokazuje nam się nagrane rozdziały na płytach. Ostatni nagrywany rozdział jest ten, żeby go obejrzeć, trzeba wcisnąć Enter i sta- Start. I jest to to, co było nagrywane z dekodera. Yy, nagranie z telewizji analogowej jest ten środkowy plik. No tutaj niestety obraz mi śnieżył, więc też tak nagrało na płytę. Nie jest to wina płyty, a jedynie sygnału, który wchodził do nagrywarki. Tu był jeszcze wcześniejszy rozdział, który nagrywałem. Jeszcze jakiś zapping. Był, aha, był to czas, kiedy miały być uruchamiane kanały Eurosport trzy, cztery i pięć na Olimpiadę w Tokio. Można też przewijać. Przeskakują wszystkie tytuły. W ustawieniach nagrywarki znajdują się takie funkcje jak tutaj roz... tytuły nagranych płyt, ustawienie nagrywania, czyli timery, ustawienia ogólne oraz tutaj najważniejsze dotyczące płyt. Tutaj można zrobić sobie tytuł płyty, który później będzie się wyświetlany. Jest wszystkie litery, duża i mała czcionka, znaki y, typu nawiasy, y, dwukropek i tak dalej. Ten tytuł za chwilę później pokażę, gdzie on się znajduje. Tu w miejscu formatowania płyt jest to format płyt, żeby wykasować całe nagrania w przypadku płyt D V D minus RAM, a w przypadku płyt D V D minus R trzeba zrobić w tym miejscu finalizację płyty. Jest to zakończenie płyty, gdzie zmienia ona swój rodzaj z D V D minus R na D V D minus wideo. Teraz pokażę przykład takiej płyty. Jak wygląda ona, taka gotowa płyta do odtwarzania z tej nagrywarki.
Uruchamia się odtwarzanie. Było to nagrywane jeszcze z telewizji analogowej gdzieś w roku dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziesiątym. Teraz wchodząc w top menu, które się pokazuje, widzimy rozdziały, jakie są na tej płycie nagrywane. Jeden rozdział to jest jeden, to jest je, to jest jeden moment od przycisku start do momentu stop przy nagrywaniu. Dzieli to na każde rozdziały. Tutaj jest, u góry jest numeracja, niżej jest nazwa kanału, w skrócie, data nagrania, czyli dokładnie, dokładnie to jest data finalizacji płyty, czyli drugi czerwiec dwa tysiące siódmego i godziny nagrywania oraz to, co się pobrał napis. A tytuł płyty wskakuje właśnie w tym miejscu. I tu się tworzy menu płyty, gdzie później można wybierać sobie, który rozdział się chce oglądać. Na nagrywarce się pokazuje jako T pięć, bo był rozdział piąty. Można to po prostu normalnie przewijać potem te rozdziały. Czyli tak jak tu. Lub można też zmieniać je, przeskakując rozdziałami za pomocą tego przycisku. Niestety w tą drugą stronę już przycisk nie działa. Następnie z ważniejszych takich ustawień ogólnych nagrywarki To jest tak ręczne wyszukiwanie kanałów. Na przykład w... znajduje się lista kanałów, które można na przykład wyszukiwać. Ja tu mam jeszcze stare zaprogramowane z kablówki, gdzie ich było pięćdziesiąt analogowych. Nie we wszystkich są nazwy po-, pobierane, ale wchodząc na przykład na kanał pięćdziesiąty czwarty, który wiem, że był pusty, wybieram sobie teraz możliwość strojenia, ale to kanałów tylko analogowych. Tych kanałów u mnie tak naprawdę pozostało chyba na chwilę obecną siedem lub więcej. Jest to podstawowe te kanały mastery, czyli T V P jeden, T V P dwa, T V P trzy, T V cztery, T V N, Polsat i Telewizja Puls. A mniej tych kanałów było więcej. Tutaj jest reszta ustawiania od-, no, odnośnie kanałów. Można też wczytać z, telewizor, z telewizora kanały lub wyszukać je automatycznie. W ustawieniach można znaleźć na przykład, y, zegar, ustawić, który potem się wyświetla, jeżeli nie pobierze się automatycznie z, z anteny. Tutaj wskakuje data pierwszy styczeń dwa tysiące czwarty. Nagrywarka jest z roku dwa tysiące siódmego kupiona. Ustawienia fabryczne, język, ustawienia odnośnie płyt. Czas nagrywania w E P można dać na osiem lub sześć godzin. Czy automatycznie ustawiać płytę, odtwarzać płytę. Ustawienie odnośnie obrazu, dźwięku, ekran, połączenie, format obrazu, ustawienia A W jeden, A W dwa.